Cześć Wam, jesteśmy przy Volkswagenie Jetta, którego modyfikuję, zmieniam różne rzeczy, zaczynając moją przygodę z tuningiem i mechaniką pojazdową. W pierwszej kolejności chciałem zrobić swap hamulców na większe, po to, żeby auto zatrzymywało się wtedy, kiedy chce, czyli wymienione nowe zaciski na, na większe z Golfa trzy dwa V R sześć z tyłu i z przodu, nowe tarcze, nowe klocki hamulcowe, przewód ten elastyczny jest wymieniony na ten zbrojony Hela. Gdy dostałem zaciski, ogólnie no tutaj wszystko ładnie, sprawnie poszło. Polecam chłopaka z Allegro, Jura sto dziewięćdziesiąt dziewięć zero dziewięćdziesiąt. Naprawdę przepiękna robota. Pomalowane są tak, jakbym tego chciał. Ja jestem estetą i powiem Wam, że bardzo fajnie są zrobione. Ale do czego, do czego zmierzam? Pomimo tego, że układ hamulcowy był odpowietrzony standardowo, czyli zaczynałem od tylnego prawego koła, później tylne lewe koło, przednie prawe koło i przednie lewe koło. E, hamulce no, nie działały tak, jakbym tego chciał. Któryś z Was zwrócił mi uwagę na to, że na przednich zaciskach odpowietrznik nie jest w tym miejscu, gdzie bardzo mocno dziękuję. E, oczywiście tutaj liczę na Wasze komentarze, na Wasze podpowiedzi, e, dlatego że no, jakby to powiedzieć, zaczynam swoją przygodę i chętnie wysłucham każdej sugestii. E, w dalszym ciągu, jeżeli odpowietrznik był wymieniony na górę, e, po ponownym odpowietrzeniu e, auto dalej nie zatrzymuje się tak, jakbym tego chciał i pedał delikatnie wpada mi w podłogę. Okazuje się, że auta z pompą A B S-u odpowietrzamy troszeczkę inaczej. Czyli zaczynamy od lewego przedniego koła, później jest prawe przednie koło, tylne lewe koło i tylne prawe koło, czyli to, które mamy odkręcone, odpowietrzamy na końcu. Eee, też tak uczyniłem, tak? Gdzie zorganizowałem sobie panel do O D B dwa, e, nagrałem sobie program V C D S M, odpowietrzyłem tak jak to zgodnie z procedurą, czyli zaczynając tam przód, tył. E, w dalszym ciągu auto niestety no, nie hamuje. To znaczy hamować hamuje, widać bardzo dużą poprawę, natomiast gdzieś dalej jest powietrze. E, Po przeszukaniu internetu, po e, różnych forach, tak, po różnych e, takich informacjach, e, wiem, że to tu, no tu w tym przypadku trzeba jeszcze odpowietrzyć pompę A B S u. Pompa A B S u znajduje się tutaj w komorze silnika. E, raczej tego nie widać i tą pompę trzeba odpowietrzyć grawitacyjnie. Czyli wpompujemy sobie dzisiaj e, płyn hamulcowy i będziemy odpowietrzać pompę grawitacyjnie, dlatego że prawdopodobnie tam jest jeszcze powietrze. Nie wiem, dlaczego nie udało się odpowietrzyć tej pompy, jeżeli chodzi o V C D S a. E, Także no dzisiaj będziemy, będę jeszcze to odpowietrzał i, i zobaczymy, czy to będzie miało rezultaty. Do odpowietrzania e, używam klocka, żeby sobie podeprzeć pedał hamulca. Pompuję kilka razy i podstawiam klocek pod pedał hamulca. Zaciskam tutaj i idę odpowietrzać. Kluczyk jedenastka z takim otworkiem po to, żeby tam dostać się i, i, i założyć na, na ten przewód, tak żeby tam nic nie uszkodzić. Delikatnie odkręcamy i zobaczymy, czy jest powietrze tam. Przewody, które dostarczają płyn hamulcowy, delikatnie były odkręcone. Oczywiście musicie pamiętać o tym, żeby za każdym razem dopompować pedałem hamulca i delikatnie upuszczacie oleju. I to nas na razie są przewody, które dostarczają płyn hamulcowy z pompy, tam gdzie my wciskamy do tego z serwa. O, tutaj tak. I też trzeba pamiętać, żeby ten płyn tutaj był uzupełniony. Także my teraz po kolei będziemy odkręcać koła od kół. Tak, tutaj dosyć taki trudny dostęp, ale e, żeby to zrobić, e, natomiast no, żeby wydobyć powietrze, tak, no to musicie tutaj chwilę poświęcić czasu, troszkę się podenerwować i, i zobaczymy, czy to, e, czy to pomoże.
Dobra, sekcja trzecia też już jest odkręcona. I ja sobie troszeczkę zostawiam, to znaczy na dziesięć minut tak zostawiam. Co chwilkę dopompowuję płynu, to znaczy pedałem hamulca naciskam hamulec, bo prawdopodobnie tutaj ta pompa A B S-u jest zapowietrzona. No dobra, wszystkie sekcje kół, przewody doprowadzające płyn hamulcowy do pompy A B S-u zostały delikatnie upuszczone. Także no teraz bierzemy się za przednie lewe koło, które jest najbliżej pompy. I tak jak tutaj niestety trzeba zajrzeć. I zobaczcie, no ten odpowietrznik odkręcamy, podłączamy rurkę, odpowietrzamy sobie teraz układ hamulcowy. I tak po kolei. Przednie lewe, przednie prawe, tylne lewe i tylne, e, tylne prawe. Także ja zabieram się do pracy i za niedługo Wam da, dam znać, e, czy to coś pomogło, czy też nie. Płynu e, niestety musicie tyle przepompować, e, że ten, który, no bo tutaj w tych przewodach może być jeszcze powietrze i ten płyn razem z tym powietrzem musi przejść przez cały przewód do przedniego koła, żeby czysto hipotetycznie, jeżeli tu mamy gdzieś powietrze, w tym miejscu załóżmy, to to powietrze musimy tak długo przepompowywać razem z płynem hamulcowym, żeby ono się wydostało na zewnątrz, czyli no dosyć dużo tego trzeba przepompować, czyli no musimy kilkukrotnie naciskać pedał gazu, kilkukrotnie uzupełniać płyn hamulcowy. No i im koło dalej, no to niestety tym dłużej trzeba pompować. W związku z tym, że no nie mam osoby, która mi tutaj pomoże, założyłem sobie wężyk na odpowietrznik z przodu koła. Teraz idę do wnętrza, do wnętrza auta, pompuję sobie hamulce i dechą zatrzymuję pedał hamulca i delikatnie odkręcam odpowietrznik.
Troszeczkę za mało, jeszcze muszę sobie podłożyć jedną deskę. Konstrukcja wygląda w ten sposób. Dwie deseczki, jedna podpórka, tak do pedału, aż wciśniecie w podłogę. Podpieracie sobie i idziemy sobie odkręcać pierwsze koło. <coughs> Odkręcamy bardzo delikatnie. Pęcherzyków powietrza nie widać, ale gdzieś coś może się... O, jest jakiś płyn. No dobra, czyli odpowietrzamy, zaczynając od przednich kół. O, płyn w zbiorniczku wyrównawczym uzupełniony. Zakręcamy zbiorniczek wyrównawczy, zakręcamy koło i idziemy sprawdzić, jak teraz będą działały hamulce. No dobra. Pedał nie wpada już w... Pomimo naciśnięcia nie wpada już w podłogę. Także odpalamy auto i jedziemy się przejechać. No więc koła już odpowietrzone. E, jedziemy przetestować auto. E, hamulec nie wpada. Auto zatrzymuje się. Kuźwa, bym się uderzył. Praktycznie w miejscu. Także no tutaj odpowietrzenie pompy metodą grawitacyjną bardzo dużo pomogło. E, także ja zachęcam do subskrypcji, e, do komentowania. E, także dajcie znać, czy wam się filmik podobał, czy też nie. E, I oczekujcie na następnych filmów. Także ja dziękuję i do zobaczenia.